Domek z ogródkiem czy mieszkanie, za miastem czy w centrum? Jeśli już podjęliśmy decyzję, to sprawdzamy oferty. W internecie albo odwiedzając biura deweloperów. Warto porównać ceny, zobaczyć wizualizacje, makiety, plany. Zajmuje to sporo czasu. A może jest prostszy i szybszy sposób? Oczywiście, są przecież targi nieruchomości. Jedną z firm, która zawsze pojawia się na targach mieszkaniowych, jest FamilyHouse. Jej stoisko cieszy się niezmiennie dużym zainteresowaniem klientów, a mieszkania sprzedawane są bardzo szybko. Co o tym decyduje? Dobra lokalizacja, funkcjonalność domów i mieszkań, estetyka, ciekawa architektura i wysoki standard wykończenia. I co nie mniej ważne, mieszkania spełniają wymogi programu Rodzina na swoim.
Podczas targów mieszkaniowych proponujemy naszym klientom mieszkania w naszej inwestycji Perła przy ulicy Kosińskiego. W ofercie mamy już tylko czternaście mieszkań z dziewięćdziesięciu czterech, także mieszkania cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Zostały nam mieszkania dwu- i trzypokojowe.
Mieszkania, które jeszcze pozostały do nabycia, znajdują się od strony podwórza, co w centrum miasta jest sporą zaletą dla tych, którzy lubią ciszę.
Ta inwestycja została zaprojektowana przez znanego poznańskiego architekta pana Piotra Baryłkowskiego. I ten tył właśnie budynku wyróżnia się zupełnie inną elewacją niż, niż przód. Myślę, że jest to bardzo, bardzo ciekawe architektonicznie właśnie rozwiązanie. Mieszkania są trzypokojowe, tak jak mówiłam, siedemdziesiąt metrów kwadratowych i znajdują się od pierwszego piętra do szóstego piętra budynku. Widać z, jakby z ostatniego piętra, jaka jest wspaniała panorama się rozciąga na, na nasze piękne miasto, także myślę, że każdy klient będzie zadowolony, który zdecyduje się na zakup tego mieszkania.
Mieszkania są słoneczne, przestronne i zostały zaprojektowane tak, aby oddzielić część dzienną od części sypialnej. Zaletą Perły jest jej lokalizacja.
Perła znajduje się na ulicy Kosińskiego w dzielnicy poznańskiej Wilda i jest bardzo dobrze skomunikowana z, z centrum miasta, jak i z dojazdem już od autos-, do autostrady. W bliskiej odległości znajduje się centrum handlowe, fitness, oprócz tego oczywiście sklepy, przedszkola, szkoły, szpital. Ma też dobre połączenie pod kątem tramwaju, autobusu.
Oczywiście w hali, w podziemnej hali garażowej będzie się znajdował parking, także dla osób zmotoryzowanych też znajdzie, znajdzie się miejsce.
Na budowie trwają intensywne prace. Stawiane są ściany wewnętrzne, rozprowadzane instalacje. W pierwszych mieszkaniach nakłada się już tynki.
Inwestycje planujemy zakończyć pod koniec tego roku i wszyscy nasi klienci będą mogli odebrać swoje mieszkania w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku. We wszystkich naszych inwestycjach proponujemy naszym klientom wysoki standard wykończenia budynku, zarówno mieszkań, jak i części wspólnych. I jeżeli Państwo chcieliby zobaczyć już gotowy, wykończony przez nas budynek, można jakby tutaj tuż za rogiem przy ulicy Roboczej obejrzeć ukończony przez nas niedawno budynek, także serdecznie zapraszam, można zobaczyć, jak to wygląda. Jest on w nocy podświetlony, można zobaczyć, jak wyglądają, jak są wykończone części wspólne, klatki schodowe, winda, także na, na równie wysokim poziomie będzie wykończona na pewno Perła.
Zdecydowałam się na mieszkanie w budynku Perła. Przede wszystkim zadecydowały o tym dwie rzeczy. Cena, która była naprawdę bardzo korzystna, i lokalizacja, nie, ponieważ szukałam mieszkania w samym centrum, Wilda, ulica Kosińskiego spełniała wszystkie, wszystkie moje oczekiwania. Poza tym bardzo podobał mi się design tych mieszkań. Budynek wygląda super i myślę, że będzie to świetna inwestycja z mojej strony.
FamilyHouse obecna jest na wielkopolskim rynku deweloperskim od ponad pięciu lat.
Do tej pory zrealizowaliśmy w Poznaniu budynek przy ulicy Roboczej oraz w Mosinie Mosina Park, kameralny budynek z szesnastoma mieszkaniami. Oprócz tego od kilku lat budujemy i cały czas rozbudowujemy osiedle leśne w Czapurach. W ramach tej inwestycji już powstało kilkaset domów i mieszkań. Cały czas pro-, proponujemy kolejne etapy tych mieszkań. W tej chwili mamy w, w ofercie mieszkania pięćdziesięciometrowe w bardzo, bardzo też atrakcyjnej cenie. Również przygotowaliśmy dla naszych klientów targowych rabat na te mieszkania. Także cały czas trwa rozbudowa osiedla leśnego w Czapurach. Aktualnie oprócz mieszkań w inwestycji Perła przy ulicy Kosińskiego i oprócz mieszkań na osiedlu leśnym w Czapurach planujemy w najbliższym czasie rozpocząć sprzedaż mieszkań w inwestycji Koralik przy ulicy Czeremchowej, a w następnej kolejności w inwestycji Opal, również obok Koralika, też, też na Dębcu, też przy ulicy Czeremchowej. Znajdą się tam mieszkania jedno, dwu, trzypokojowe. To jest bardzo atrakcyjna lokalizacja, taka cisza, spokój. Z drugiej strony blisko, blisko pętli tramwajowej, także inwestycja Koral, która była jakby tutaj pierwszą w tym rejonie, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Wszystkie mieszkania już dawno zostały sprzedane, inwestycja jest oddana, także serdecznie zapraszam, można obejrzeć, gdzie to się znajduje i jak, jak, te, jak ten budynek wygląda.
Mottem FamilyHouse jest hasło Dom, o jakim marzysz. Zatem każdy klient może liczyć, że w ofercie firmy znajdzie coś dla siebie.